Dziś muszę 70 lat mojej ciężkiej pracy za darmo oddać. I teraz mnie zmusili do tego. Pod terrorem podpisywałam się. Pod terrorem płakałam rzewnie. U córki mieszkam tylko 4 na 2 kątek. Kątek, nie mogę się ruszyć, w walizkach parę ciuchów mam. Ja się tam duszę.
W Starych Babkach jest do wyburzenia łącznie budynków mieszkalnych, ale też i jakichś takich budynków gospodarczych jest około 20 paru. Dzisiaj jest ten pierwszy dzień tych wyburzeń, pewnie w przeciągu kilku najbliższych dni te wszystkie budynki, które są potrzebne do budowy drogi ekspresowej S7 zostaną wyburzone. Na tym odcinku drugim między Nowym Dworem Gdańskim a Elblągiem zostały wykonane pierwsze pale pod fundamenty obiektów inżynierskich. Pale testowe, one są badane, czy są wytrzymałe, czy te założenia, które zostały wpisane do projektu, zostały należycie zrobione. Jeśli będzie wszystko w porządku, będą budowane kolejne, będą wbudowywane kolejne pale po to, żeby na tych palach można było budować kolejne obiekty inżynierskie.